Chyba, że nie.
O kurwa, przepraszam, jesteście cali?
Dobry wjazd, dobry wjazd.
Kurwa mać.
Pierwszej pomocy.
Przepraszam wszystkich, naprawdę.
Jak tam?
Mam nadzieję, przepraszam, naprawdę, przepraszam. Jesteście cali? Kurwa mać. Za bardzo, widzicie, za bardzo gazu dałem i wszystko, kurwa, przepraszam.
Jak tam?
Przepraszam, naprawdę.
Co? Tam coś leci?
No, ale no co my teraz robimy?
Dobra.
Nie, jest mi naprawdę strasznie wstyd, ale...
Ale żyjesz? Poczekaj, bo się zakrwawiłeś, nie przejmuj się.
Spokojnie już.
No i dobrze, że nie wjechałem, ale mogłem kogoś, kurczę, zabić tutaj, no przecież.
Nie przejmuj się, chodź do
Ale nie jestem czy teraz w stanie brać udział w tym programie, wiesz, naprawdę.
Już, już, już.
Po tym, co się stało.
Nie no, nic się nie stało. Nic się nie stało nikomu.
No jak to się nie stało?
Nie denerwuj się, Konrad.
Mogłem wjechać w dziecko, kurczę, nogę mu.
Nawet się nie
Nigdy nie jeździłem na tym. Widać chyba.
Bezpieczna jazda. <laughs> Wszystko okej? Jak tam z tamtej strony?
Ale całe szczęście, bo...
On poszedł tutaj, no. Tu nogą raczej.
No widziałeś, co się stało. Mogłem, kurczę...
W takich okolicznościach. <laughs> Trzeba będzie mandat wypisać.
To nie jest ważne, kurczę, ważne, że nic się nie stało, bo mogła być tu tragedia.
A propos manekinów, jakbyś mógł.